Masza i Miś bawili się przed domkiem w lesie, kiedy nagle przyszła świnka Peppa z George'em. Cześć, Maszo!
Hej.
Cześć, świnko! Co robisz? Bawię się z misiem.
No hej, co tam? Fajna zabawa.
A w co się bawicie?
Chowanego.
Tak?
No.
Coś mi się nie chce wierzyć, powiedzcie prawdę!
No, żartowałem.
Dopytywała się świnka Peppa. Miś miał dobry humor widocznie.
Żartowałem.
Misiu, przestań, to poważna sprawa.
No dobra.
Co się stało? Świnko Peppo, patrz, co ja mam. No widzę, masz fajne okulary, powiedziała świnka. To są magiczne okulary, które czarują. A, nieprawda. Na pewno nie czarują te okulary. Ja mam tyle okularów i żadne nie czarują. Prawda, George?
No, ja też mam, ale widzę ciemniej w nich.
Ale to są okulary od kucyków Pony. Naprawdę były u ciebie? Dopytywała Peppa. Były i powiedziały, że mogę sobie czarować nimi. Naprawdę? I co wyczarowałaś? Drzewa dla misia, dwa drzewa. No pięknie, misiu jest pewnie zadowolony.
No jasne. Ojej, ale drzewka.
Aż nagle George zaczął marudzić, bo chciał iść do domu.
No, a co, idziemy? Nudno już tutaj.
Nie, jeszcze nie, pobawmy się z Maszą. Ale George wciąż marudził, ponieważ nie był szczęśliwy w towarzystwie Maszy i świnki Peppy.
No dobra, chodźmy. Naprawdę, chcę się w ciufcie pobawić.
Jak jeżeli on musi iść do domku, to ja też, jak będzie tak marudził, mówiła Peppa. Trzeba zrobić coś, żeby nie marudził, przekonywała Masza.
No.
Ale George zaczął płakać i krzyczeć.
Nie, nie, chodźmy, proszę.
Upierał się. No i co my zrobimy? Ja tu przyszłam się pobawić z Maszą. Mam pomysł, świnko Peppo. Wyczarujemy mu maskotkę.
O, fajnie.
Zainteresował się George. To wtedy zostaniemy?
Mhm. Tak.
I nagle Masza użyła swoich okularów, nałożyła je na oczy i zaczęła czarować. I przed George'em pojawiła się maskotka jego samego odbicia.
O, to ja, tylko mniejszy.
Tak, to jest dla ciebie maskotka, powiedziała Masza. Możesz się nią pobawić.
Wow, super.
George usiadł w kąciku i wziął swoją maskotkę do ręki i przytulał się do niej.
Moja.
Ciągle mówił, jak ona pięknie wygląda, tak jak on.
Piękna.
Był zachwycony.
Fajnie, super, mój, mój.
Ale fajne czary, Maszo! To są chyba dobre czary, prawda? No tak, jak najbardziej. Misiowi wyczarowałam drzewa, George'owi wyczarowałam maskotkę. Może ty byś też chciała maskotkę? Zapytała Masza. Tak, chciałabym też taką jak George, ale nie chcę George'a maskotki, tylko świnkę Peppę maskotkę. Dobrze. I nagle koło świnki Peppy pojawiła się jej podobizna. Ale piękna maskotka, mówiła Peppa, wzięła ją do rąk. Maszo, dziękujemy. Nie ma za co, przyjemność po mojej stronie, powiedziała Masza i stanęła przed misiem. A teraz pozwólcie, ale jestem trochę zajęta, bo muszę jeszcze misiowi wyczarować trochę miodku. No dobrze, my już idziemy w takim razie. George i świnka Peppa zabrali swoje maskotki i udali się do domku.